Siemacie z wieczora, witam was, mamy sobotę, nie wiem, chyba koło 17. Stwierdziłem, że nagram wam coś z przygotowania paszy, może to coś tam kogoś zainteresuje, nie wiem. Ale już dawno miałem to zrobić, jakoś się tam zatrzymywałem i stwierdziłem, że dzisiaj jeszcze jest w miarę widno. Coś tu dopowiem, pokażę wam, jak to u nas wygląda. Przygotowuję tonę, taki mam tutaj mielarz z mieszalnikiem, no. Moja konstrukcja, wszystko. Mieszalnik robiłem sam z tatą, no mielarz jest oryginał. Tutaj sypiemy. No nie ma tu żadnej filozofii, wszystko sobie spada tutaj na dół. Ślimaczkiem idzie do góry. No jest wymieszane. Tu podjeżdżamy później chinką, Lux maszyna. No i wysypujemy, jedziemy na karmniki. No ale to później. Także mieszamy tutaj tonę, spokojnie sobie tutaj wchodzi, nawet się to jako tako miesza. Chociaż myślę o czymś większym już, co najmniej na 2 tony i lepszym śrutowniku, najlepiej sącotłoczącym, no ale to się musi coś na rynku trzody chlewnej ożywić, żeby sobie tutaj jakieś inwestycje lepsze robić, znaczy kolejne robić. Z czego składa się nasza pasza? No, w tym przypadku akurat teraz są warchlaczki. Będziemy je dzisiaj po południu ważyć, ale strzelam, że mają tak średnio z 80 kg, 70, na pewno będą większe i na 1000% będą też mniejsze. Ale gdzieś ta średnia powinna taka być, zważymy, nie wiem, może z 4 sztuki, także będziemy wszystko wiedzieć. Idzie, nie chcę tutaj jakoś, z tego co, dobra, idzie nam 200 kg pszenżyta, 250 pszenicy i 450 jęczmienia, nic nie pokręciłem. 450 i 250, 500, 700 i 200 to jest 900. No, 100 kg śruty sojowej, 25 premiksu, troszkę zakwaszacza, czyli chyba z 3 kg. No i tak to wygląda i będziemy sobie jeździć, chodzić i wszystkie sobie wrzucam tutaj i później dopiero do mielarza jakoś tak. Mi się wydaje, że to jest po prostu lepiej zrobione, więc lepiej się to gdzieś wymiesza, lepiej mam to pobierać stąd. No robimy tak. Śruta w woreczkach, no wiadomo, że tańsza byłaby w big bagach. Ta tańsza to w ogóle by była jeszcze luzem, no ale przemilczmy to. Premiks, premiks, chodź tu panie. Dobra, już. Oczywiście jak już się nakręciłem i zacząłem coś mówić, to musi wyjść jakiś bubel. Zapchała się karta pamięci, no i mam 15% baterii, no ale także jeszcze więcej nic niewiele nie będę mówił. To trzeba wyjść, no. Jeszcze, nie no. No. Dobra, jaja sobie robię. Tak i tak. Troszkę zakwaszacza tutaj. Szczypta soli, liść laurowy, ziele angielskie. Świnki będą rosły.
No. To są dodatki. I śmigamy zaraz po zboże. <laughs> Można się śmiać, ale tu mam małą ściągaweczkę, taką mam listę i za każdymi taczkami, które tam naładuję, po prostu oznaczam sobie kreseczkę. Mieszam tutaj wszystko na zmianę, na zmianę, na zmianę. Myślę, że po prostu lepiej się to miesza. No lubię, chcę, żeby to było dokładnie zrobione. O, pasza, duże wieprzki. No luks. Także mieszalnik i mielarz jest tu. Silosy są tam. Tomasz jest tu. No chodzimy, idziemy. Zaczynamy przygodę. Co tam się dzieje? Markus Złomiarz. I dobra, dajemy czadu. Zaraz światło przygaśnie. Mówiłem. Stare, poczciwe cemencioki. Pamiętające MPB jeszcze. No poobdzierane są z zewnątrz, brzydko wyglądają. Ale środek jest cały luks, wymalowany, także na spokojnie. Patrzcie, jaka to jest wygoda. Taczki, korba i lecimy. Nie trzeba nic łopatować, wszystko zlatuje do zera. Elegancko.
No i powiedzmy, że 50 minut i schodzą właśnie ostatnie taczki. No już się ciemno zrobiło. No i kończymy. Mam oświetlenie nawet, nie wiem jak to będzie wydało. O no powiedzmy. Kamerka słabo sobie radzi w tych ciemnościach, ale tam jest, nie wiem, LEDa, a teraz jest metalohalogen. Zobaczymy, jak to długo poświeci. LED wcale długo nie wytrzymał, tak wam powiem szczerze. Może z rok dał radę i wywalił kitę. Także na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, pa!